Cześć, witajcie młodzi lektorzy. Zapraszamy do kolejnego odcinka z cyklu PRZECZYTANE. W tym odcinku kolejny raz odwiedzimy Fundację Słowo i Kropka, po której ostatnio oprowadzał nas pan Paweł Wódczyński. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, mieliście szansę zobaczyć, jak wygląda profesjonalne studio lektorskie. W tym odcinku pan Paweł pokaże Wam prawdziwą rozgrzewkę aparatu mowy. Taką, która jest potrzebna, aby prawidłowo, z odpowiednią dykcją przeczytać tekst lektorski.
Pokażę Wam teraz rozgrzewkę aparatu mowy, który wykonuję przed nagraniem, który też również pokazuję, uczę uczestników warsztatów z emisji głosu, który prowadzę zresztą w tej przestrzeni. Moi drodzy, najważniejszy jest oddech przy mówieniu. To on jest takim paliwem, źródłem energii podczas mówienia. Kiedy mówimy, zawsze wypuszczamy powietrze. Nie da się mówić wciągając powietrze. Więc oddech jest rzeczą bardzo istotną, abyśmy mogli mówić swobodnie, długo, nie męczyć się, a w momencie, kiedy nagrywamy w studio, jest to bardzo przydatne do tego, aby potrafić oddychać niesłyszalnie, tak zwany, tak zwany oddech bezdźwiękowy, który można bardzo łatwo wykonać, a później reżyser czy realizator dźwięku nas pokocha, bo nie będzie musiał wycinać naszych oddechów. Oczywiście one też są niezbędne podczas nagrania, one muszą się czasem pojawiać, ponieważ słuchacz podąża za narratorem, za lektorem czy lektorką, więc też musi w odpowiednim momencie, momencie wziąć oddech, aby też nie było tak sterylnie i może się zacząć gubić, kiedy może brać oddech, kiedy słucha, więc on też musi się pojawić. Pewnie nieraz słyszeliście o oddechu przeponą. A przepona jest podstawowym mięśniem oddechowym, który znajduje się w tej części naszej klatki piersiowej. Oddziela nasze płuca od naszych organów wewnętrznych. I przypomina troszeczkę taką, tak jakby dwa dzwony albo taki otwarty spadochron. Przyczepiony jest do żeber, znaczy przepona przyczepiona jest do żeber z boku, też z tyłu do kręgosłupa. I najzdrowszym i najbardziej efektywnym oddychaniem jest oddychanie dolnożebrowe. Polega ono na tym, że bierzemy oddech, jednocześnie rozszerzając żebra na boki i robiąc miejsce dla płuc. To znaczy przepona w momencie, kiedy ma taki kształt, my bierzemy wdech, podciśnienie wpycha ją do środka, mniej więcej na taki kształt, obniża nasze organy wewnętrzne, robiąc przestrzeń dla naszych płuc. Jednocześnie mamy więcej powietrza do mówienia, do oddychania. Pokażę Wam teraz, jak ta przepona, tutaj już mamy animację, właśnie jest uruchamiana poprzez nasze żebra. Myślę, że będzie to widać. W momencie, kiedy rozszerzamy żebra na boki, przepona troszeczkę opada i robi przestrzeń dla, dla płuc. Dobrze. No to teraz pokażę Wam parę, parę ćwiczeń właśnie na uruchomienie tej części naszej klatki piersiowej. Najlepiej położyć sobie dwie dłonie na żebrach, otworzyć buzię, ponieważ przez nos nie jesteście w stanie złapać takiego dużego haustu powietrza, czyli przez otwarte usta nabieramy powietrze i staramy się rozszerzyć, rozszerzyć żebra. Nie mamy, nie mamy wpływu na nasze płuca siłą umysłu. Samoistnie bierzemy oddech, ale już mamy, mamy, mamy po części wpływ na nasze, na nasze żebra. Czyli staramy się rozszerzyć żebra przez otwarte usta, nabieramy powietrza. Możecie sobie wyobrazić taką sytuację, że na przykład wchodzicie do bardzo zimnej wody i czasem tak się zdarza, że my w sposób organiczny zaczynamy tak nabierać powietrze, wtedy nie chcemy się zanurzyć, bo woda jest bardzo zimna, więc wchodzimy na palce i robimy i nam się tutaj rozszerza. Albo jak się wystraszymy, jest takie też. Kiedy ziewamy, też otwieramy buzię, dolne podniebienie idzie do góry, to wszystko nam się tu otwiera i łapiemy haust powietrza. Tak? Więc kładziemy sobie dłonie na, z boku na żebra, otwieramy buzię i widzimy jak, jak, mam nadzieję, że to widać, jak moje żebra się rozszerzają. Spróbuję może teraz trochę w ten sposób, żeby nie zasłaniać dłońmi. Może bokiem też trochę będzie widać. Zwróćcie też uwagę na swoje barki, żeby nie szły do góry, żeby nie było tego typu oddychania. Tak, niedobrze, tylko tu, na dół wszystko. Tak, troszeczkę barki mogą się ruszać, ale nie za dużo. Pamiętajcie, że my nie, my nie mówimy tylko tu, mówimy połową człowieka. Kiedy oddychamy, kiedy mówimy, cała połowa naszego człowieka na to pracuje. Te wszystkie mięśnie są sprzężone ze sobą. Jeżeli będziemy się napinać tu tylko, będziemy zagryzać zęby, będziemy oddychać barkowo, te wszystkie napięcia będą odkładać się na nasz aparat mowy i będzie to negatywnie skutkowało na to, jak mówimy.
Kolejne proste ćwiczenie na uruchomienie przepony. Kładziemy sobie dwie dłonie tutaj pod, pod splotem słonecznym, jak nam się kończą żebra, i robimy takie ćwiczenie. Lub wyrzucamy język na, na zewnątrz i robimy takiego pieska. W ten sposób na pewno uruchomicie swoją przeponę. To oczywiście w dużym skrócie. Kolejne, kolejne ćwiczenie, ćwiczenie rozgrzewki aparatu mowy. Tutaj mamy yy, staw skroniowo-żuchwowy. Jak położycie sobie dwa palce mniej więcej w tym miejscu, otwieramy, zamykamy buzię i kolistymi ruchami do przodu rozgrzewamy, rozgrzewamy ten staw. Tam jest taka torebka stawowa, podobna jak w łokciu czy w kolanie. Tam jest taki płyn. Jak idziemy spać, nie mówimy, on trochę zastyga i rano zwykle nam się nie bardzo chce otwierać buzię i mówić. No niektórym przez cały dzień się nie chce otwierać buzi i mówić. I niestety skutkuje to niewyraźnym mówieniem. Więc rozgrzewamy sobie tę tę część naszego aparatu mowy. Tak? Oczywiście ja to w dużym skrócie pokażę, ale tak, kiedy już poczujecie takie ciepło pod palcami, można, można przestać. Kolejne proste ćwiczenie, wypychamy policzki powietrzem. Mm, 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 mm. Lewa, prawa, góra, dół. Kolejne ćwiczenie przy zamkniętych ustach opuszczamy brodę, czyli taką smutną minkę robimy. Mm. Mhm. A potem to samo z otwartą buzią, szeroko. Pamiętajcie, aby te ćwiczenia robić wszystkie w pionie, nigdy na boki, żeby ta szuflada nie uciekała Wam na boki, jest to niezdrowe, niebezpieczne. Wszystko w pionie i też nie gwałtownie, nie za mocno, aby, aby spokojnie rozgrzewać te części. Kolejne proste ćwiczenie. Językiem wypychamy poliki tak jak powietrzem, tylko tym razem językiem. Hmm, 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 hmm. Tutaj też oczywiście mocno, tutaj nic się nie stanie, kolejność jest nie, nieważna. Potem kolistym ruchem w jedną, w drugą. Kolejnie wyrzucamy język na zewnątrz, delikatnie go przygryzając zębami. Mhm. Potem parskamy. Przygryzamy wargi od jednej, jednego kącika do drugiego. Góra. Z powrotem. Robimy taką rybkę. Możemy spróbować dotknąć językiem do nosa, do brody. Mhm.
Słuchajcie, im głupsze miny, im bardziej wymyślne, tym lepiej. Nie bójcie się tego, aby, aby rozciągać buzię w różnych kierunkach. To tylko i wyłącznie pozytywnie wpłynie na rozgrzewkę waszego aparatu mowy. Jak już mamy troszeczkę rozgrzany aparat mowy, możemy rozgrzewać już nasz głos. Pamiętajcie, że mm, bardzo ważnym elementem naszej wypowiedzi są samogłoski, o których niestety zapominamy. Samogłoski, czyli A, E, I, O, U, Y. Mamy oczywiście jeszcze nosówki, E, O, ale odpuścimy sobie. Samogłoski mówi się, że są receptą dobrego mówienia. Są też nośnikiem emocji. To na nich osadzamy yy, głośność swojej wypowiedzi. Jeżeli chcemy daleko zawołać, nie krzyknąć, tylko zawołać, aby daleko nasza wypowiedź popłynęła, osadzamy się na samogłoskach. Jak na przykład mm, wołamy, niech będzie, wołamy o pomoc, tak? Jest taka konieczność, to osadzamy się na samogłoskach i wołamy ratunku. Zobaczcie, że osadziłem na samogłoskach tą wypowiedź. I ona daleko, daleko sobie wtedy poleci.
Trudne ćwiczenia? Mam nadzieję, że nie było aż tak ciężko. A teraz zapraszamy Was do wysłuchania kolejnej części fragmentu książki Stanisława Pagaczewskiego Porwanie Baltazara Gąbki w interpretacji Pawła Wódczyńskiego.
Porwanie profesora Gąbki. Rozdział drugi. Wyprawa się zaczyna. Taśma magnetofonowa zanotowała istny wybuch entuzjazmu wśród zgromadzonych tłumów. Słychać krzyki „Niech żyje!” Po chwili tłum zaczyna śpiewać „Sto lat!” Jednakowoż obraz odjazdu smoka na wyprawę nie był kompletny, gdybyśmy poprzestali jedynie na opisie czysto zewnętrznych szczegółów. Musimy pamiętać o tym, iż, iż smok podjął się zadania niezwykle trudnego, a nawet niebezpiecznego. Wyprawy do krainy deszczowców nie można bowiem porównywać z miłą przechadzką nad, brzegiem, nad brzegami Wisły albo ze spacerem po ulicach Grodu Kraka. To też nie dziwmy się smokowi, że był poważny, a nawet trochę zdenerwowany. Doświadczenie, jakie zdobył w poprzednich podróżach, mówiło mu, że ekspedycja może się zakończyć w sposób nieprzewidziany. Nic więc dziwnego, że uśmiechał się jedynie dla dodania odwagi sobie i swym przyjaciołom, a także ludziom żegnającym ich tak serdecznie.
Podobne uczucia przepełniały również doktora Kojota i kuchmistrza Bartoliniego. Prawdziwa odwaga nie polega bowiem na braku uczucia strachu, tylko na umiejętności przezwyciężenia go w imię celów doniosłych i poważnych. Żegnaj, drogi przyjacielu! Zawołał książę Krak i mocno uściskał smoka. Żegnaj, odpowiedział smok i wierzchem łapy otarł łzy, które zakręciły mu się pod powiekami. Wracaj jak najszybciej, dodał książę. Będzie nam smutno bez ciebie. Na myśl, że przez długi czas nie rozegramy z sobą ani jednej partii szachów, no gotów jestem odwołać wyprawę. Yy, nie mów tak, rzekł smok. Kto wie, czy deszczowcy nie wtrącili naszego profesora do więzienia, nie chcąc, aby tak wybitny uczony dodał sławy naszemu państwu. Naszym obowiązkiem jest sprowadzenie profesora do kraju, a wobec tego celu nawet sto partii szachów nie ma żadnego znaczenia. Uściskawszy raz jeszcze swego przyjaciela, smok zajął miejsce przy kierownicy. Doktor Kojot oraz mistrz Bartolini usiedli na tylnym siedzeniu. Gwardziści książęcy poprosili ludzi o cofnięcie się na chodnik. Samochód ruszył powoli, kierując się w stronę mostu na Wiśle. <gasps> Zawołał nagle doktor Kojot. Co się stało? Zapytał smok. Zapomniałem zjeść jajko na miękko, które ugotowała mi żona na śniadanie. To drobiazg, pocieszył go Bartolini. Ja zapomniałem zakręcić kurek w łazience. Nic strasznego, uspokoił ich smok. Od czego mamy krótkofalówkę? Zaraz nadam komunikat, w którym poprosimy żonę doktora o zjedzenie jajka, a gospodynię mistrza Bartoliniego o zakręcenie kranu w łazience. Po przeciwnej stronie mostu rozpostarła się przed nimi szeroka droga, ocieniona dwoma rzędami topoli. Na tablicy przeczytali napis: Do granicy państwa sto pięćdziesiąt milionów kocich kroków. Smok dodał gazu. Samochód pomknął ze wzrastającą szybkością. Żaden z jego pasażerów nie zauważył małego człowieczka w zielonej pelerynie, który skrył się za pniem jednego z drzew. Człowieczek ten spoglądał przez chwilę na oddalający się samochód, następnie zaś usiadł w rowie i wyjąwszy spod peleryny maleńką krótkofalówkę, rozpoczął nadawanie komunikatu.
Uwaga, Zenobia. Mówi X pięćdziesiąt jeden, mówi X pięćdziesiąt jeden. Ekspedycja wyruszyła samochodem ze znakiem rejestracyjnym G K dwa cztery pięć sześć osiem. Trzech pasażerów, przy kierownicy smok. Co robić? Przechodzę na odbiór.
Po chwili w aparacie zaskrzeczał czyjś głos.
Mówi Zenobia, mówi Zenobia, do X pięćdziesiąt jeden. Masz jechać za nimi i nie spuszczać ich z oczu.
Mały człowieczek schował aparat pod pelerynę i wyszedł spokojnie na drogę.
Co za kraj,
szepnął do siebie.
Ani kropli deszczu od piętnastu godzin.
Stwierdziwszy, że nikt go nie widzi, wyjął z kieszeni płaszcza gumowy woreczek napełniony wodą i polał sobie głowę wraz z ramionami.
No, już mi trochę lepiej, A teraz w drogę.
pomyślał.